Wyborczy spór pod publikę, czy faktyczny stan rzeczy, który pokazuje relacje między miastem a powiatem. Te wydawać by się mogą po dyskusji, która rozgorzała na wtorkowej sesji Rady Miasta Mszana Dolna, są samorządem powiatowym co najwyżej poprawne, żeby nie powiedzieć, że bardzo chłodne. Obecny na sesji Franciszek Dziedzina, zastępca starosty powiatowego, najpierw po kolei wyliczał swoje zasługi na rzecz miasta.
I jeżeli chodzi o odśnieżanie, to
Tutaj starosta odniósł się do internautów, którzy zarzucali mu brak aktywności na rzecz ziemi zagórzańskiej. Później przedstawił propozycję wspólnych inwestycji, w które powiat mógłby się zaangażować. Tą wspólną inwestycją miałby być budowany chodnik na ulicy Orkana, który w przyszłości połączy się z chodnikiem w Podobinie.
Orkana. I dobrze by było, żeby tą ulicę też w tym roku wykonać. Zwracaliśmy się do samorządu miasta, do burmistrza, aby to zadanie zrobić w tym roku. Jeżeli samorząd miasta nie ma pieniędzy w tym roku, to zapłacić w roku przyszłym. Bo jest projekt zrobiony, będzie siedział w szufladzie, a po co ma siedzieć, jak mogą mieszkańcy i bezpieczeństwo może być dalej zapewnione. Tym bardziej, że w tym roku tam chodziliśmy po ulicy Orkana, zarówno z miasta, jak i z powiatu, i też mieszkańcy pytali, kiedy to będzie wykonane.
Propozycja z punktu widzenia przeciętnego Kowalskiego nie do odrzucenia, ale z punktu widzenia Tadeusza Filipiaka, burmistrza Mszany Dolnej, niezbyt atrakcyjna. Bo oto przy drodze powiatowej buduje się chodnik, który zamiast w całości być finansowanym z budżetu powiatu, w pięćdziesięciu procentach finansuje je samorząd miasta.
Czasem to zaciskam zęby, żeby nie, żeby nie łupnąć pięścią w stół i nie powiedzieć głośno, żeby nie uprawiać demagogii i nie mówić, że to samorząd miasta nie dołożył, to nie będzie drogi, nie będzie chodnika. To jest państwa zadanie. To jest chodnik przy drodze powiatowej i ustalmy to raz na zawsze, że to jest zadanie powiatu. Natomiast dobrą wolą, jeśli powiat, jeśli zarząd, przepraszam, jeśli miasto czy gmina chce partycypować i znajdzie takie środki, no to je może przekazać, ale to nie jest obowiązek i to nie może być taki warunek sine qua non, że jak dacie, to zrobimy, a jak nie, jak nie dacie, to nie będziemy robić. Ja nie czekam na łącznik przy Krakowskiej na pomoc, bo wiem, że się jej nie doczekam. Chociaż tam mieszkańcy wołają, jak mówiłem, od dwudziestu pięciu lat. I powiedziałem to Markowi Urbańskiemu w rozmowie, panie dyrektorze, a czy głos tamtych mieszkańców nie dociera do, do zarządu? To też są mieszkańcy powiatu. Na blokach mieszkają też mieszkańcy powiatu limanowskiego. Oni też wołają o drogę. A ja wołam o pomoc. Nie ma odzewu. To jest twoje zadanie, słyszę zawsze.
Spór i wymiana słowna pomiędzy Franciszkiem Dziedziną i Tadeuszem Filipiakiem trwała dalej. Starosta kreślił wizjonerskie plany odnośnie basenów geotermalnych w Porębie Wielkiej. Tutaj z kolei osią sporu były plany związane z budową drogi uzdrowiskowej, która połączyłaby Rabkę ze Szczawą.
Jest też w projekcie droga turystyczna, czy szlak turystyczny, czy jakby to nazwać. Chodzi o połączenie Rabki ze Szczawą poprzez Olszówkę, poprzez Mszanę Górną i do Szczawy, żeby tutaj ta komunikacja była. W tej chwili są robione różne opracowania w tym zakresie w terenie.
Zarząd Województwa Małopolskiego daje Lekką ręką osiemset tysięcy na koncepcję. A ten sam zarząd województwa małopolskiego, siedząc w styczniu w Koninkach, obiecywał remont y, odcinka D W dziewięćset sześćdziesiąt osiem z Lubnia do Mszany, nową nawierzchnię.
To platforma.
Po kilku miesiącach z odcinka Mszana-Lubień już się zrobiło tysiąc dwieście metrów do oczyszczalni ścieków w Kasince.
Przecież w pierwszej kadencji był PiS, tutaj nie zrobił wiele.
W tamtym miesiącu rozmawiałem z przedstawicielem Z D W, to na moje pytanie, no nie chcę powiedzieć, że wybuchnął śmiechem, ale długo nic nie mówił i mówi, zapomnijcie o jakimkolwiek remoncie tego odcinka.
Przecież obiecali to. Ja pamiętam to
No czyli nie będzie nic zrobione. My się możemy dwoić, troić, robić chodnik, oświetlać, robić kanalizację, zatoki. Podstawową rzeczą, jaka jest, jaka jest obowiązkiem Zarządu Dróg Wojewódzkich, wymiana tej fatalnej nawierzchni na odcinku dziewięciu kilometrów poszła w zapomnienie, no bo oto powstała idea Piekiełko, Raków przez Mszanę i znowu się karmimy albo próbuje się nas karmić takimi jakimiś historiami w miliardy idącymi, jakimiś subregionami udało się zdobyć.
To nie będzie tego Lubnia tego? Co obiecał Sowa. Dlaczego? Z Lubnia do na, na kamienicy
Bardzo bym chciał, żeby się to zmaterializowało i żebyśmy wreszcie zobaczyli, już
przez Mszany
Ja nie wiem.
nie,
Lubień obiecał.
W pierwszej kadencji był.
nie słyszeli takiej, takiej werbalnej e, historii, że znowu coś będzie robione.
Teraz obiecał. To było wyborcze.
Co cztery lata się to powtarza i co cztery lata e, no niestety budzimy się w rzeczywistości powyborczej następnego dnia, że ani droga Lubień-Mszana nie będzie zrobiona, ani nie będzie takiej czy innej obwodnicy.
Tak miało być obietnicy. Obietnicy to. No. Było obiecane.
Jest Spadochroniarzy, jest ulica Krakowska, jest ulica Starowiejska, czyli mamy trzy możliwości rozładowania ruchu. Jest idea powstania prawoskrętu przy torach na Ogrodową, wyrzucenia jej przez trzystumetrowy odcinek do ronda. Tam skupmy swoje wysiłki i tam lobbujmy, żebyśmy wreszcie Mszanę odkorkowali i zrobili szeroki pas do Poręby Wielkiej i wreszcie, żeby te źródła ruszyły. Ja jestem osiem lat w samorządzie nieprzerwanie i o źródłach w Porębie od samego początku słyszę. I teraz słyszę, że będziemy budować drogę przez las.
Sporu obaj samorządowcy nie rozwiązali i Tadeusz Filipiak i Franciszek Dziedzina przy swoim zdaniu pozostali. Jednak dyskusja, którą samorządowcy stoczyli w czasie sesji w obecności mediów, na pewno dziwi, bo przecież obaj politycy zawarli sojusz w zbliżających się wyborach, blokując listy do samorządu miejskiego. Starosta też otrzymał poparcie w kandydowaniu do Rady Powiatu. Ale może jest i tak, że pokazanie na publicznym forum rozgorzałego sporu uwiarygodni w oczach społeczeństwa przekonania obu polityków. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.